Dzień dobry, Piotr Osowski. Jesteśmy w Muzeum Kultury Kurpiowskiej i jest ze mną pani Joanna Zyśk. I jesteśmy tutaj, żeby zaprosić na nowy cykl muzealny.
Tak.
Wszystko jest na plakacie, ale ja wszystko, ale mimo wszystko poproszę panią Joannę o, o powiedzenie, co, cóż to za cykl i co się będzie działo.
Swoimi słowami. Audiodeskrypcję. Dobrze. Od następnej niedzieli zaczynamy nowy cykl. W niedzielę po kościele. Są to takie, będą to takie spotkania z twórcami, z artystami ludowymi nie tylko, z różnymi ciekawymi ludźmi przy kawie i przy ciasteczku. Planujemy właśnie dziesięć spotkań, one będą się mniej więcej co miesiąc odbywały. Będziemy informować bardziej na bieżąco na naszej stronie muzealnej lub na Facebooku. Te najbliższe spotkanie piętnastego lutego odbędzie się właśnie z panią Elżbietą Cieloszek z Ksepek, twórczynią, robi pani piękne kwiatki i jest też autorką takiego profilu na Facebooku Na patyku zakręcone, także zachęcam do zapoznania się i oczywiście zachęcam do przybycia do nas właśnie do muzeum o godzinie trzynastej.
Tak jak tu czytamy, to są spotkania z twórcami, artystami i ludźmi pasji.
Tak jest.
Pierwsze spotkanie jest z twórczynią ludową, ale czy to oznacza, że twórcy ludowi to będą?
Nie tylko.
Nie tylko będą twórcy ludowi, tak?
Bardzo różni artyści będą. I wiem, że koleżanka, która jest organizatorką, pani Olga Mrowińska, planuje bardzo ciekawe osoby. Nie chcę zdradzać tajemnicy, bo myślę, że warto się dowiedzieć na bieżąco, natomiast będzie, będzie to takie miłe, sympatyczne spotkanie w przyjemnym gronie i z kawą, bo niektórzy nie piją herbaty, więc dla każdego.
Tak jak jest na plakacie. Jest herbata, ale kawa też będzie.
Ale kawa też będzie.
Zapraszamy serdecznie.